Siemaneczko, z tej strony Jakuba.
Kuba, pokaż się.
Tutaj jest Szymon.
I to ja. I teraz nagrywamy właśnie chowanego.
Kto się chowa?
Ja się chowam, a Kuba tutaj będzie liczył, nie?
Dobra, jest. Do 20?
Dobra. Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Dobra. To my lecimy.
Szukam! Gdzie jest jaka? Kotek? No ty gagatku, nie ma tu cię. Taki z niego gagatek. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? A mam cię! Mam cię!
No kurde.
Jeszcze mówię, biegniesz z tamtej strony.
Dobra, teraz ja liczę. Masz GoPro? Ja tu będę liczył.
Ja tu liczę. Do 20.
Dobra.
Kurde, 8% baterii.
Dobra.
Która godzina?
Nie wiem. Dobra. Raz.
Czy gram w klepanego, czy...
Nie, wchowanego. Normalnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Szukam. No chodź tu, cwaniaku. A, jesteś! Widziałem! Przemknął mi skurczygnat. No zobaczymy. Człowieku!
Dobra. Trzymaj. Wyłączałeś? Trzymaj. Ja lecę. Liczyć. Dawaj teraz jedną rundkę wklepanego. Okej?
5% baterii.
To jeszcze coś nagra.
Dobra, bliżej.
Raz, trzy, 10, 11, 14, 15, 8, 2, 2, 1, 2, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 8, 2, 9, 30, szukam. Szymon! Widzę cię, idę cię zaklepać.
Ej, Kuba! Padła bateria. Baterii off, nie mogę ten włączyć. Padła.
Dobra, ale to
Padła GoPro.
chyba jesteś zaklepany, co?
No chyba tak!
Zaklepany. Dobra, to co widzowie, kończę.
Za Kubę.
Dobra, to co widzowie, kończę.
Dobra.
Na razie będziecie to wrzucone.
Siemaneczko. No tu ja. Dobra, na razie.